Polska firma podbija Computex. Endorfy kolejny raz prezentuje się na jednych z największych eventów tego typu i nie brakuje u nich nowości. Od zasilaczy przez obudowy chłodzenia aż po odświeżony line-up klawiatur i innych akcesoriów, w tym nowe kolorki peryferiów, jak na przykład odświeżenie kultowych już viro plus, czy cała seria nowych klawiatur thock V dwa. Tak jest, poprawiają i odświeżają swoje mega popularne klawiatury, oferując obecnie już chyba wszystkie warianty w popularnych rozmiarach. Przewodowe i bezprzewodowe mamy sześćdziesiąt procent, T K L sto procent czy dziewięćdziesiąt sześć procent albo układ tysiąc osiemset w przypadku Celerisa, o którym mówiłem w osobnym filmie. Wszystko to w ciekawej, szarej stylistyce z vibe'em nieco w stronę retro. Co jak co, ale mi się te kolorki po prostu podobają. Nie można w tym wszystkim przemilczeć wprowadzenia na rynek ich autorskich przełączników stworzonych we współpracy z Gateronem. Fabrycznie przesmarowane z dwustopniową sprężyną i podwójnym railem. Gładkie, liniowe, bardzo przyjemne. Na uwagę spośród nowości na pewno też zasługują nowe obudowy, które idą w stronę popularnych teraz akwarium, eksponując wnętrze naszego komputera. Mamy zarówno front, jak i bok przeszklony, albo nawet w innym modelu jeszcze zastosowali zakrzywione szkło dla jeszcze lepszego efektu. Tutaj tylko czekać, aż wyjdzie to z fazy koncepcyjnej i te produkty trafią na rynek. Dajcie znać w komentarzach, co o nich myślicie.